Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Hej, cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Wojtek, miło mi was gościć w kolejnym odcinku za wszelką cenę w Dead by Daylight, a są ze mną standardowo jak zawsze Agnieszka i Tomek.
Jestem.
Jestem, intro!
Poincze.
Pointrze, indeed. O, czekajcie, bo ja sobie jeszcze wyzwania nie wybrałem.
Oho, oho.
A, bo i tak nie ma nowej, dobra, to nieważne.
Aha.
Także słuchajcie, dzisiaj w poprzednim odcinku, jeżeli dobrze pamiętacie, uciekała Agnieszka, więc Agnieszko, będziesz mówić stop.
Mhm. Top.
I mogę być ja, bo jestem ostatni raz.
Pięte. I ja uciekam.
<laughs> O, dobrze.
No i czemu?
No to teraz ja potrzebuję się nie lupować, tylko potrzebuję więzi, tak.
I ja uciekam.
Mhm.
<laughs> Także musimy dać radę.
I mamy dwa perki, nie?
Czyli Wojtek zostaje dwa razy, a Agat trzy.
Nie, też dwa.
Już nie.
To nie.
Zostajemy Tomek po raz, Aga dwa.
Tak.
Ostatnim razem byłeś trzy.
Nie, po dwa byliśmy.
Nie.
Tak?
Ja z Agą byliśmy po dwa.
Ja uciekałam, było po dwa i ty jeden.
Tak.
Mówisz, że nie oszukuję?
Nie, Aga ostatnio miała trzy, bo uciekała, ja ją skasowałem.
No, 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 ale no, no.
Więc Aga miała trzy, ja miałem dwa, ty miałeś jeden.
Tylko że uciekałam.
Boże, jaki wąs!
Nie jedną <clears throat> trwało to.
<laughs>
Jezus Maria!
Dobra, ja sobie już to zamknę.
Jak wujek Zdzisiu.
No gorzej! Chodź na kolanko, kuźwa. <laughs>
Tomek.
Ona miała 10 lat.
Jezu, nie!
Wojtek!
Błagam! Nie, nie, nie. No halo. Kurwa, nie.
Ale słuchajcie, wiecie co?
Wchodzimy na inny etap, kuźwa.
I'm done.
Ta piosenka mi tak chodzi po głowie, że wczoraj jak jechałem autem i leciał właśnie weekend z tym, ta piosenka,
I'm done.
No.
to ja nie mogłem słyszeć nic innego niż kurna ta przeróbka, nie?
To ja tak samo mam piosenką Agi.
Którą?
Co, że Agnieszka.
Jezu.
Aga wie jaką.
<laughs> Ja wiem, ja wiem.
Ja nie wiem.
No jak to nie? No bo dobra, bo ty masz inne rzeczy w głowie.
No to może później będę wiedział.
Boże, Agnieszka z Sałamego Orzeszka.
W każdym razie...
Nie znasz tej wersji?
A, to ja od samego początku, nawet jak was jeszcze nie znałem, to wiedziałem, że to tak brzmi.
A to ja też, tylko mi się zawsze...
To, że to tak brzmi?
To wszyscy chyba tak śpiewali za młodu.
No.
Agnieszka z mego orzeszka.
A później orzeszek w daszek, jest,
Oh yeah, oh yeah.
Oje, je.
jest, jest.
Ale
Co?
Orzechem w dach, daszek, pamiętacie?
odwracając się od orzeszków, przypominam wam oczywiście o łapkach, komentarzach, subskrypcjach pod tym filmem. Wpadajcie na socialki, linki macie w opisie, jak a gdzie.
G2!
Indeed.
Indeed.
Oho, oho, muszą, muszą, muszą. I wykrzyknik in. <laughs> O, nie mogę.
Krzyknik, o.
<laughs> Indeed.
Ej, te czaszki mi się kojarzą z Sea of Thievesem.
O!
A bo ty nie grałeś, Tomek.
Nope.
O kurwa.
On nie grał.
To trzeba, musisz iść do pustki. Duszę uwalniać.
Musisz iść do pustki. <laughs> Ej, czekaj, kto ucieka?
Ja nie wiem, gdzie jest Killer Shack, a ty mi jakąś pustkę każesz iść.
<laughs> O, jestem zagą.
Czyli teraz tak, czyli Wojtusialka ucieka, tak? Wojtusialka, Wojtusialka,
Yes,
Mam jakiś
Wojtusialka.
indeed.
kryształek, mam go wziąć? Co to jest?
To jest szczelina. Musisz, jak robisz geny i takie dusze zbierasz i dynie rozwalasz,
Nie mam szczeli, nie robię.
O, jest zablokowany.
to możesz do tych szczelin...
Jest, jest. Żygoczka!
O nie.
Żygoczka idzie do Wojtusialka, czemu dziwnie?
Cholera jasna.
Tak? Co ty gadasz? Idę się podstawiać. Ona po prostu ma tego perka. Tomek, podstawiać się za Wojtka!
No już tak na początku? A czy ona go żyga?
Dobra, dobra, uciekaj.
No i poszła za Wojtkiem, nie za mną.
No bo ja...
Nie, no ona będzie...
Dobra, robię gena.
Żeby tunel był?
Ała. Nie, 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 wzięłam. Jo, jaki tunel, jak on... Jeszcze nie wisiałeś. <laughs>
Nieważne.
Dobra, wzięłam.
Ale za mną poszła.
<laughs> Oj, czyżby tunel? Dobra, wzięłam ją, wzięłam.
No jest, poszła za Agą.
Dobra, ale wiecie co? Ja muszę się napić w takim razie, bo...
No i kurde, ja tylko podeszłem do was, już śmierdzę.
To przecież się nie podchodzi.
Mierze, nosisz to w sobie.
A gdzieś chciałem, żeby poszła za mną.
Zgubiłam je chyba. Wzięła się, nachlała.
Nie, ja się wypiłem.
Aga, lewo.
A, to. No ona mnie nie goni. Chwilowo.
Ja wiem, no to chodź tu gen jest.
A myślałam, że mówi, że mam iść. Idzie, idzie, idzie.
Idzie już.
Matko, jeszcze te geny są zablokowane?
Idzie za mną.
Tak, idzie za tobą, bo ja się myję. Weszła do domu.
Jak weszła do domu?
Z drugiej strony.
Halo GX. Could you...
Kopłem w czaszkę. Czaszkę kopłem.
Tak, i tą energię, którą zdobywasz, tam masz taki pasek koło genów.
A no, mam.
Idę do Killer Shacka.
To możesz, jeżeli podświetlą ci się takie te...
W domu otwiera drzwi.
Takie te.
Wiem, właśnie widzę. Podświetlą ci się takie szczeliny, to wtedy w nie wchodzisz.
Puk, puk.
Poszła gdzieś. Poszła gdzieś.
Kurde, nie idź do mnie.
Poszła do ciebie?
Do mnie, do mnie!
Nie, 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 dobrze, dobrze.
Nie, zostaw, ja mam kreska mi się ładowała, no!
Jezu. Kuźwa, tu nikt nie robi genów.
Tomek, tylko pamiętaj, że ty pijesz tam od niej dopiero wtedy, jak masz naładowane na maksa i masz ten taki przekreślony leczący.
Co? Ja wiem, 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 wiem. Nie kojarzę, co powiedziałem.
Nie, nie, nie pij wcześniej.
Co powiedziałeś?
<laughs> Wiem, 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 wiem.
Ja robię koło szaka gena.
Ja robię na środku tak prawie.
Aga, weź ją!
A czy ty nie uciekasz tej?
Ale ty umiesz ją tak brać, no i patrz! Wzięła mnie.
No, ale blisko mnie, świetnie.
<laughs> Aga, weź ją.
Zostaw mój gen, szmaciuro!
<laughs>
Zregresowała go.
O mogę. No czemu ty, kuźwa, Alfredzie, możesz, kuźwa, robić gena, deklico? Boże, no z tym Ja i
Dobra, wiecie
Wiszę.
pół gena wypierdoiła.
co, ja idę na drugą koniec mapy od niej, jak najdalej, bo robienie tak blisko tutaj to chyba nie ma sensu.
Wypij daj jej. Poszła.
A wiesz, ogólnie jakby kampiła, to byś mógł się ściągnąć.
Poszła.
Dobra, idę po Tomka.
Wiem, wiem, wiem.
Coś mi się wydaje, że ten mecz będzie po prostu taki, że Wojtek będzie musiał klapą uciec.
Serce mi pika, wraca.
Może tak być, ale mówię, ja uciekam na drugi koniec mapy od niej jak najdalej, bo...
No idzie do mnie. Tomka trzeba. Ona mnie bierze.
No ja tak nie bardzo. Random idzie do ciebie, Tomek?
Ła!
O kuźwa, który to random?
Jezu, jak ty
Ktoś biegnie w moją stronę.
No to random.
Jak ona przez to okno przechodziła?
On ma długie nogi.
Ja idę do piwnia.
Dobra, wąs, dajesz. Zmacaj mnie jeszcze.
Oh my god.
Wąs.
Ciszko, ciszko. <laughs> Wąs.
Chodź tu mnie macaj.
<laughs>
No macaj mi! Ty ciulu.
Potrzebuję help Munes.
No to ja muszę iść.
Znaczy nie, czekaj, random jeszcze.
Idzie czy nie idzie?
Nie idzie nikt.
No to ja idę.
No ona tu gdzieś koło mnie jest.
Tylko ona tu łazi, uważaj.
A gdzie jest wejście do tej?
W domku.
O kurwa, ona tu zrobiła...
Wraca się w stronę domku.
No właśnie słyszę.
Dobra, ja muszę się iść napić przecież. Umyć.
5 genów mamy, to jest niewykonalne.
Gdzie to jest jakaś umywalka?
Czekaj, czekaj. No i teraz random przylazł dekiel.
Tu jakiś wicher się zrobił.
Zostaw.
Jeszcze nie wchodzić, tak?
Dokładnie. Możesz wejść jak chcesz.
Co daje?
No zobaczysz.
Ona mnie chce. Podstawiła się. No szkur.
Ej, co je? Co mi się stało? Co to?
Nie wierzę. Ja tu o Wojtka walczę, a ten jakieś wichry.
Tutaj podchodzisz do takich duszyczek i
A! Boże! To duch jest!
<laughs>
On wysysa ze mnie!
No dobrze, o to chodzi.
A on ma sysać?
Wysysa sobie Tomek.
To czekaj. Zniknął dementor.
No bo nakarmiłeś go.
Ty jesteś Tomek hitem.
Ej, ale fajne.
Ale fajne, teraz fajne ty.
Czekajcie, bo ja zamiast grać, to ja zwiedzam.
<laughs> No właśnie, ja się tu za Wojtka podstawiam, a ty co? O, mogę.
Ale tu też jest mordurec, czy po prostu tak sobie chodzę?
Może przyjść.
On może przyjść, no.
Może, ale nie musi, haha. Ale nie ma tutaj genów, żeby robić?
<laughs> Nie.
Nie ma.
Tam są tylko te duchy, co wysysają z ciebie.
Ale już przestał ssać.
No bo tam jest ich chyba 4 i im więcej oddasz swoich tam rzeczy, tym więcej się pojawi tych duchów na
No.
Tak.
normalnym.
A, no dobra, wróciłem.
Aha! Zwiedzał, zwiedzał i wrócił.
Kto tu jest? Ty? Aga? Nie, to jest wąs.
<laughs> Wąs.
No i goni mnie chyba. A nie.
Co gadasz? Wojtek, bo ja już
A sorry! Zaraziłem wąsa, trudno.
Ale my nie mamy ani jednego gena, nie?
No nie?
No i ja za chwilę skończę, tylko że wąsa zaraziłem, jak podeszłem <laughs> i se poszedł.
Kurwa, nie mogę iść. Znowu ja, znowu ja.
Boże, jakie odgłosy, ty.
Ja będę miała dętku już.
Niedobrze.
Dobrze, dobrze.
Kończę gena.
Ważne, żebyś ty nie zginął.
Tego randoma trzeba by trochę na haki nakierować chyba.
Nie, ja się cały czas podstawiam za Wojtusialka.
Boże, jak te kule we mnie lecą.
Może idź się napić?
Ona mnie bardzo chce.
Tomek, ty też byś mógł się napić.
No właśnie chcę tylko... Gdzie to jest ta woda?
Przecież podświetla ci się.
No wiem, ale minąłem ją.
Random, błagam cię, tylko nie...
Co ona robi? Ej, co ona robi? A, chleje.
Dobra, jestem czyściutki.
No i cholera mnie zaraził, no.
Goni mnie. Na czerwono będzie się paliła. Już się pali.
Nie, Tomek, nie rób tego gena.
Czemu?
Bo się zarazisz.
Jezus! Trafiłaś? O, ale piękna lupa była, ty.
Trafiłaś, Franco, mnie.
O, to, że nie mówiliście, że lupa.
Inaczej ta piosenka brzmiała.
Wiem, ale się pohamowałem.
<laughs>
Aha. Ej, umieram mam. Ale zrobiliście ładnie dwa dżeny.
Not good.
Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Właśnie miałam umrzeć. O, ale kuźwa mam spięcie.
Ja może nie tak szybko? Jakby tak jeden gen został.
No to jest szybko?
I czemu mi nie rośnie choroba?
<laughs> Chciałam się choroba.
Nine.
O kurwa.
Don't touch me, kurwo.
I maj tralala.
Oh, you touch my tralala.
<laughs>
Bim bim bom.
Się sama zżygaj, ty. A już mnie zaraziłaś, oż ty. Infeciaro.
Kto?
Masz na twarz.
Kogo? <laughs> Nie, nie, nie.
Dobra, goni randoma. A my nie wzięliśmy dodatku, żeby była w szafie zabójcy, chciałem powiedzieć.
Chyba nie.
Lipa trochę.
Dobra, Wojtek, gdzie jest random? Ja muszę go poświęcić, bo mnie to wkurza to uciekanie.
On jest w piwnicy chyba.
Ale z botem już, to już nie jest random. To jest bot.
A to on wyszedł?
Znaczy, no.
Aha.
Wywaliło go może. Albo DC, albo coś. To jest bot ogólnie. Niech biorą tego.
To jest bot?
Tak, to bot nie
To...
To jest bot.
będzie nic robił.
Bot! O, stój, nie uciekaj, kiedy ja uciekam!
Znaczy nie.
Wziął go?
To rzucił granata do ciebie!
Znaczy ja wiem, że będzie robił.
Ale ostatnio u mnie na live'ie bot, bo graliśmy na Aliena, nie?
Lupuje się z kile. No.
To cały czas chodził od pułapki do pułapki i gdzieś rozstawiał, żadnych genów nic nie robił.
Co ty gadasz?
No.
Dobra, jest bot.
Dobra, umyłem się. Wojtek, jesteś czysty?
Tak. Przecież widzisz, że
Dobra.
Ej, on nawet...
jestem.
Nie patrzę, nie mam czasu. A, no co ty robisz? Kuźwa, tylko podejść do ciebie, a to już wybuchasz.
<laughs> Dobra, Tomek, przypsrób. I po tego bota, niech jeszcze go trochę pomęczy.
Czy ja wiem, w razie czego niech go poświęci.
Dobra, że go poświęcę se.
Nie, ja po niego pójdę.
Ona tu, ona tu!
No nie wiem. Ona tam łazi. O nie, Tomka goni.
Dopiero się umyłem!
Gdzie piździecie?
Kuźwa, słyszę, jak leje za mną, ty.
<laughs>
No w tą stronę pójdziesz?
Teraz będę zarażony, no jak go zdejmę.
A nie, kuźwa, myślałem, że pójdziesz naokoło! Kuźwa zamknęła. O nie, zamykasz mi dziurki?
Zamykasz mi dziurki.
Close the dziurka.
Ha!
Dobrze, pisnąłeś jej.
I co?
Jezu!
No pisnął jej dobrze.
No bo prosto w ryjok dostała.
<laughs> Ja piduję.
Gdzie ten random? Patrz, to jesteś ty. Random?
Ja robię gena przy górce.
To jest random, no.
Dobrze, random!
Random.
Random!
Pa, jak ucieka ten bot.
No random! Ja sobie wyjdę przez okno, a ty?
<laughs> Random uciekł.
A ja?
No, ty też uciekasz, ale on cię goni. <laughs> Ale ona tak trochę nie umie, ta babia.
Mam połowę gena ponad. O, random do mnie idzie, może zrobimy.
Trafiać w sensie tym żigiem.
Kuźwa, random powinien od ciebie odejść, bo ja bym chciał ci poświęcić.
O, pa, pa. Ona myślała, że... Ej, nie prowadź tu killera do tych dwójki.
No przecież odwróciłem się przecież w drugą stronę, co ty nie widziała?
To ja już odszedłem stamtąd.
No kuźwa, mnie już myszka boli, jak to mam dalej uciekać?
<laughs> Myszka mnie...
O ej, no i masz.
<laughs> Myszka mnie boli.
Bo tak ją ścisnąłem.
<laughs> Nie mogę. To się dekiel, kurwa. Myszka mnie boli.
No jakby random już zginął, to ja bym się poświęcił, a tak to muszę jeszcze walczyć, no.
No musisz. Random jest w domku. Siedzi na przykucu. Chyba pójdzie po Tomka. Idzie po Tomka?
Dobrze, bo ja jeszcze muszę wypić.
A ja chciałem jeszcze te... Ja chciałem jeszcze dementorów odwiedzić. O dobra, random, dzięki.
<laughs> No, to jest bot, no.
Zmacasz? Nie, wiedziałem.
No co?
Znaczy random chyba nie będzie w ogóle macał.
Kurwa! Dem!
To.
Wbiegłem w nią.
Aha. Dobra, bota... A nie. Bot się zategował.
Nie wiem, czy to było mądre.
Ona tu wejdzie do ciebie. Już cię szuka. Uciekaj! Uciekaj!
Gdzie ona jest? A ja nie widziałem.
Jezus.
Abracadabra to czary i magia.
Ale ona tu nie ma haka.
Ma, teraz się powiesi i wrócisz do normalnego tego.
<clears throat>
Widzisz, hak tu jest.
Aha, ale myślę, że to haka nie ma.
Abracadabra, to czary moja.
Ale przynajmniej zginąłem w Azkabanie.
<laughs> Sekretem jest przepis na gumisiowy sok.
Na gumisiowy sok. No i dobra, i co ja mam teraz?
Hokus marokus, stop czas
Próbować się chować przed randomem?
Przed randomem.
W sensie chować się, dopóki randoma nie zabije?
Albo go poświęć.
Bo genów to nie ma opcji, żebyśmy zrobili.
Co się zrobił?
No ale to nie zrobi trzech.
Nie, jeszcze dwa musisz mieć, Wojtek.
Co on robi?
No, wiem. On dokończył tego gena, co my tutaj zrobiliśmy wcześniej.
On se biegnie.
No z tym botem to trochę lipa.
Robi gena.
Poszedł robić gena do beczki. Znaczy beczka.
I jest już 1/3.
Dobra, to ja nie będę nic zrobił. Ja idę do haka.
A, przyszła do niego. Dobra, niech go bierę. A jak na cicho?
Nie, zostawiła go.
No, poszła pukać gena. Mówię, że ona taka jakaś taka crazy jest.
Rejza.
Okej.
No i co? A ona nie widziała tego bota?
No właśnie.
Ja myślę, że ona przecież wie, że to jest bot.
O, no bierz tego bota. O, faluje go chyba.
<clears throat> <clears throat> Ale killer też chyba widzi, że to jest bot.
Goni go koło domka.
Jak koło Tomka. Aha, koło Domka.
Koło domka. Koło domka.
Boże, koło Tomka. Mówię, co?
<laughs> Dobra, goni go, goni go. I po prostu go nie odwieszaj. Ale on...
What?
Bo jak on kuźwa ten, kuca ten bot.
Ej, to jest dobry bot.
O, trafilo go. Piźnij, piźnij. Bier go.
Boże, oczy mnie bolą.
No on tak kręci tą kamerą.
Gorzej niż ty.
<laughs> No bier go, chamico. No co ten bot? No to jest bot. Pizgaj go. Nie, no nie wytrzymię zaraz. Patrz, jak on się chowa.
Pigeon go, pigeon go.
O, dobrze.
Ej, pomyślałem, ale lupa ty. I oberwał.
<laughs> Tak?
No.
<laughs> Mówię, że to działa. Są przeklęte słowa. O, maga.
I co, mam czekać w szafie, jak on umrze?
No tak, no chyba bota nie będziesz ratował.
Tak.
Że ona jest tu blisko, cholera.
On tak będzie kręcił tą kamerą. Taki dekiel. No i tak kręci.
No dobra. Trzeba poczekać, ale wątpię, żebym znalazł klapę.
You never know.
Ej, zżygam się.
No, on tak za bardzo, dobra, nie. Too much crazy.
Dobra, chodźmy na Wojtusialkę.
Ja już po prostu po pierwszym kręceniu...
Na szafiarkę.
<laughs> Szoferka. Ej, ale tutaj jest robione, żeby ona nie pomyślała, że jesteś w szafie. No właśnie o tym mówię, Wojtek. Bo ona myśli, że ty robiłeś tego gena!
Oh fucking dupa.
Nie.
No mógłby ten random szybciej, widzicie, jakby to był zwykły gracz,
<clears throat>
To by już opuścił.
to myślę, że już by się poświęcił, nie?
No ameno będzie.
Ja bym się nie poświęcił.
No jak Wojtek musi uciec, to by się nie poświęcił?
O Jezu, ja bym wiedział, że Wojtek, ale nie jakbym był randomem.
Aha. Kurwa.
Spokój, on już ma zatoki pełne pas, zaraz.
O, Jezus.
Co ty piszczysz?
No bo Wojtusialka by była in danger.
Tak, bo no.
Kurwa.
Ech.
Ja wiedziałam, że ona pójdzie te szafki sprawdzać, bo patrzy, o, Jen! Mówię, nie.
No ale ja i tak nie miałem możliwości nic tutaj zrobić.
Chamico.
Ale teraz moim zdaniem powinno być coś takiego, że nie powinienem od razu umierać. Powinienem móc się jeszcze łoblować.
Tak, łoblować, no.
A tak to jest trochę lipa, że to zmienili.
Takie przeciąganie na siłę.
Ale wiesz, wtedy nie dość, że zostajesz punktem, to jeżeli killer stoi pod tobą, to możesz się jeszcze, albo poza tym są niektóre perki, że zwiększają ci szanse zerwania się, tak?
Ciągnąć.
Mhm.
No,
Mhm.
Mhm.
więc powinno być. No ale trudno, to słuchajcie, następny odcinek z jednym perkiem.
My. Jak z jednym pierkiem.
Tak wyszło, ale meczyk taki dosyć...
No, on nie był tragiczny.
Nie był tragiczny. No myślę, że gdyby tego surwa nie wydupiło,
Nie mam pipy.
<laughs> Nie mam pipy.
to myślę, że byłoby 100 razy lepiej. A tak to niestety, ale...
Też nie.
No.
Bot ma więcej kasy niż ja tych punktów. Ej, wypieprzaj.
Kasy. <laughs> Klej pizzę.
Wypieprzaj. No dobra, w każdym
<laughs>
Sklej gardło.
razie, moi drodzy, my wam za dzisiejszy odcinek dziękujemy. Była ze mną Agnieszka, był też Tomek.
Bum.
Byłem.
No i słyszymy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, cześć i pa
Pa, pa.
Pa, pa.
pa!